Jezus mówi do swoich uczniów trudne słowa. Ja odchodzę. Wy jesteście zmieszani, nie rozumiecie, co się dzieje. Lękacie się tego, że zostaniecie sami. Ja was samymi nie zostawiam. Ojciec pośle wam pocieszyciela, adwokata, Ducha Świętego, który jest we mnie. On z wami będzie, On was napełni, On was poprowadzi. Pragnę was umocnić na ten czas waszej niepewności. Ona jest konieczna, bo inaczej nie bylibyście dojrzałymi współpracownikami moimi. Nie moglibyście o mnie zaświadczyć. A ja pragnę mieć współpracowników, apostołów, świadków, nie tylko w jednym człowieku, ale w was wszystkich i w waszych następcach. Pragnę, żeby Chrystus był liczny, a nie tylko jeden jedyny. Pragnę, abyście byli częścią mojego mistycznego ciała, abyście byli moją częścią, a ja będę was ubogacał. Ja będę z wami, w was i przez was. I równocześnie lękacie się tej chwili samotności, opuszczenia, lękacie się, bo lękacie się, że zostaniecie całkiem sami. Ja was samymi nie zostawiam i chociaż świat będzie się cieszył, że was może gnębić, że Chrystus został ukrzyżowany i wyeliminowany, będzie im się wydawało, że zwyciężyli. Ale wasz smutek zamieni się w radość, a ten świat nie będzie się do końca radował swoim zwycięstwem, ponieważ to ja jestem zwycięzcą. I to wy będziecie doświadczać radości, pomimo cierpienia, odrzucenia i prześladowań. Ale ważne, żebyście potrafili na mnie się skupić, we mnie wpatrywać i mnie do końca zaufać, mnie się dać poprowadzić. Wtedy będziecie zwycięzcy i wtedy Bóg, Ojciec, osiągnie swój cel. Zbawienie kolejnych dusz, przyciągnięcie ich do Boga, obdarowanie, przebaczenie im grzechów i obdarowanie życiem. I w was pragnę mieć współpracowników. I o to będziemy się modlić, o tą łaskę, żebyśmy byli współpracownikami Boga, żebyśmy potrafili w Duchu Świętym z Nim współpracować i dawać się prowadzić. Żeby Bóg miał w nas współpracowników i żeby mógł zbierać liczne owoce zbawienia i miłości. I o to będziemy się modlić, przyglądając się życiu i prosząc o wstawiennictwo świętą Urszulę Leduchowską. Amen.
Bądźże pozdrowiona, hostyjo żywa, w której Jezus Chrystus bóstwo ukrywa. Witaj, Jezu, Synu Maryi, Tyś jest Bóg prawdziwy. Witaj, Jezu, Synu, Tyś jest Bóg prawdziwy.
Panie Jezu Chryste, obecny w Najświętszym Sakramencie ołtarza, uwielbiamy Cię za nieskończoną miłość, którą przynosisz nam od Ojca. Uwielbiamy Cię za Twoją nieskończoną miłość, przez którą stałeś się człowiekiem. Mieszkałeś i żyłeś w zwyczajnej, ubogiej ludzkiej rodzinie. Rozpocząłeś okres życia publicznego, nauczania, okazywania miłosiernej miłości Ojca, przebaczania, uzdrawiania, formowania uczniów. W ten sposób uformowałeś Kościół, którego my dzisiaj jesteśmy częścią. Dzięki Tobie, dzięki Eucharystii, dzięki świętym, Najświętszej Maryi Pannie, dzięki świętej Urszuli Leduchowskiej możemy uczyć się być współpracownikami. Na początku, Panie Jezu, tak jak przyszedłeś do wieczernika, do Twoich uczniów, aby ich umocnić, napełnij pokojem nasze serca. Bo kochamy Cię i należymy do Ciebie teraz i na wieki wieków. Panie Jezu Chryste, przyglądając się działalności świętego Pawła Apostoła, widzimy, że to oddanie i wierność wobec Twojego ludu i Twoich apostołów spełnia się w jego życiu i w jego posługiwaniu i w jego głoszeniu Ewangelii. Gdy Cesarz Neron, gdy cesarz Klaudiusz wysiedlił z Rzymu wszystkich Żydów, przyszedł do nich święty Paweł, a ponieważ znał to samo rzemiosło, co dwoje żydowskich małżonków, Akwila i Pryscylla, razem z nimi pracował, bo znał to samo rzemiosło, szyli bowiem namioty, zamieszkał z nimi, z nimi pracował, a co szabat rozprawiał w synagodze i przekonywał tak Żydów, jak i Greków o tym, że Chrystus zmartwychwstał, o Jego nauczaniu, o Bożym planie w Jezusie Chrystusie. Kiedy Sylas i Tymoteusz przybyli z Macedonii, jego współpracownicy i uczniowie, Paweł oddał się wyłącznie nauczaniu i udowadniał Żydom, że Jezus jest Mesjaszem. A kiedy się sprzeciwiali i bluźnili, otrząsnął swe szaty i powiedział do nich: krew wasza na wasze głowy, ja nie jestem winien. Od tej chwili pójdę do pogan. Odszedł stamtąd i poszedł do domu czciciela Boga, niejakiego Tycjusza Justusa, Rzymianina, poganina. Dom ten przylegał do synagogi. Przełożony synagogi Kryspus uwierzył w Pana z całym swoim domem. Wielu też słuchaczy korynckich uwierzyło i przyjmowało wiarę i chrzest. Panie Jezu Chryste, czasami te społeczeństwa od wielu lat wierzące tak zatwardzają się w swojej pewności, że to im wystarcza, że nie chcą przyjąć Twojego orędzia zbawienia i powołania do działania misyjnego. Takim elastycznym apostołem był święty Paweł. Kiedy jedni nie chcieli przyjąć orędzia o Tobie, on poszedł do innych, do tych, których serca były otwarte na łaskę prawdy o Tobie i na łaskę zbawienia. Patrząc na świętą Urszulę Leduchowską, ona urodziła się w rodzinie hrabiowskiej w 1865 roku w Loosdorf koło Wiednia. Była rodzoną siostrą błogosławionej Marii Teresy Leduchowskiej, powszechnie nazywanej Matką Czarnej Afryki. Widać, że w tym domu wrażliwość serca na potrzebę Kościoła i na potrzebę głoszenia zbawienia była wielka. Urszula w latach 1874-1883 kształciła się w Instytucie Najświętszej Maryi Panny prowadzonym przez panie anielskie w austriackim Sankt Pölten. W roku ukończenia nauki przybyła wraz z rodziną do nabytego przez ojca majątku w Lipnicy Morawskiej koło Bochni. W ten sposób ta rodzina i ta przyszła święta pojawiła się w Polsce. Zastanówmy się, w jaki sposób Te nasze korzenie rodzinne, kościelne, społeczne są darem i fundamentem, który Chrystus w nas buduje, po to, żebyśmy mogli z tego czerpać, na tym się oprzeć i to rozwijać. Przyjrzyjmy się tym zarodkom, tym ziarnom Chrystusowej Ewangelii w nas, w naszej rodzinie, w naszym otoczeniu. I dziękujmy Panu i prośmy, aby raczył te dary w nas rozwijać. Bo kochamy Cię, Panie Jezu, i należymy do Ciebie teraz i na wieki wieków. Przyjrzyjmy się okresowi formacji. Jako 21-letnia dziewczyna wstąpiła do klasztoru Urszulanek w Krakowie i w dniu obłóczyn 17 kwietnia 1887 roku przyjęła zakonne imię Maria Urszula. Wyróżniała się gorliwością w modlitwie i umartwieniach. Pierwszą profesję zakonną złożyła 28 kwietnia 1889 roku, po 2 latach formacji. Następnie pracowała w krakowskim internacie sióstr. W 1904 roku jako przełożona domu kierowała internatem. 2 lata później założyła pierwszy na ziemiach polskich internat dla studentek szkół wyższych, żeby miały gdzie się podziać, żeby miały opiekę, wsparcie, żeby miały formację duchową. Swoje powołanie do wychowania młodzieży i opieki nad nią odkryła jeszcze w nowicjacie. Przyjrzyjmy się temu okresowi rozwojowemu, w którym Bóg formuje nas, pociągając nas do siebie. Jak formuje naszą wiarę, przez kogo nas wspiera, jakie daje nam wzorce, przez co i do czego nas pociąga. Abyśmy za Tobą, Panie Jezu, pobiegli, bo kochamy Cię i należymy do Ciebie teraz i na wieki wieków. Święta Urszula Leduchowska, mając błogosławieństwo papieża Piusa X w 1907 roku, z dwiema siostrami wyjechała w świeckim stroju do pracy dydaktycznej w Sankt Petersburgu. Objęła tam kierownictwo zaniedbanego polskiego internatu i liceum Świętej Katarzyny. Już w rok później została erygowana w Petersburgu autonomiczna placówka urszulańska. Następnie siostra Urszula przeniosła się do Finlandii, ponieważ została wyrzucona z Rosji i w Finlandii otworzyła gimnazjum dla dziewcząt.
Podczas I wojny światowej apostołowała w krajach skandynawskich, wygłaszając odczyty o Polsce, organizowała pomoc dla osieroconych polskich dzieci. Jednocześnie nie zaniedbywała swego zgromadzenia. Rozrastał się nowicjat i dom zakonny w Szwecji. Pod koniec wojny przeniosła go do Danii, gdzie założyła również szkołę i dom opieki dla dzieci polskich. Panie Jezu Chryste, dziękujemy Ci za tak niezwykły rozwój jej powołania, jej talentu i jej wrażliwości na potrzeby dzieci i młodzieży. Wspierała również rodziny, ale przede wszystkim zajmowała się tymi najbiedniejszymi, najbardziej potrzebującymi. Pokaż nam, Panie Jezu, naszą wrażliwość serca. Pomóż nam odkryć tą część naszej wrażliwości, która zakorzeniona jest w Tobie, którą Ty się z nami dzielisz. Pomóż nam ją przyjąć, ucieszyć się nią, powierzyć się Tobie i ją rozwijać. Pomóż nam i ukaż nam, w jaki sposób to się dokonywało w naszym życiu i może się jeszcze dokonywać. Bo kochamy Cię i należymy do Ciebie teraz i na wieki wieków. W roku 1920 Urszula wróciła do Polski. Osiedliła się w Pniewach koło Poznania, gdzie z myślą o pracy apostolskiej w nowych warunkach założyła zgromadzenie sióstr Urszulanek Serca Jezusa Konającego, zwane Urszulankami Szarymi. Odznaczają się one szarym strojem, ale praktycznie bardzo skromnym. Kiedy poprosiła papieża Benedykta XV o zatwierdzenie nowego zgromadzenia, otrzymała je od razu, w dniu 7 czerwca 1920 roku. Włodzimierz Leduchowski, rodzony Urszuli, ówczesny generał jezuitów, był rzecznikiem dzieła swojej siostry wobec Stolicy Apostolskiej. Całe życie siostry Urszuli było ofiarną służbą Bogu, ludziom, Kościołowi i ojczyźnie. Wiele podróżowała, wizytowała poszczególne domy, kształtowała w siostrach ducha ewangelicznej, radosnej służby. Mawiała, naszą polityką jest miłość i dla tej polityki jesteśmy gotowe poświęcić nasze siły, nasz czas, nasze talenty i nasze życie. Często to powtarzała. Zmarła 29 maja 1939 roku w Rzymie. Tam też została pochowana w domu generalnym mieszczącym się przy Via del Casaletto. Beatyfikowana została przez świętego Jana Pawła II 20 czerwca 1983 roku w Poznaniu. W 1989 roku jej zachowane od zniszczenia ciało zostało przewiezione z Rzymu do Pniew i złożone w kaplicy domu macierzystego. 18 maja 2003 roku, w dniu swoich 83 urodzin, święty Jan Paweł II ogłosił ją w Rzymie świętą.
Panie Jezu Chryste, dopomóż nam na tej drodze powołania, na której jesteśmy, rozpoznać, gdzie Ty jesteś, jakie są potrzeby, których możemy Tobie służyć w drugim człowieku. Umacniaj nas w trudnych doświadczeniach i kryzysach. Dopomagaj nam kochać z większą miłością i odpowiedzialnością, troszcząc się o potrzebę tych, których stawiasz na naszej drodze. Umacnij nas w miłości i łasce, bo kochamy Cię i należymy do Ciebie teraz i na wieki wieków. Tworzone przez świętą Urszulę Leduchowską Zgromadzenie Urszulanek Serca Jezusa Konającego realizuje swe zadania apostolskie przede wszystkim w dziedzinie wychowania i nauczania dzieci i młodzieży oraz służąc potrzebującym i pokrzywdzonym. Siostry prowadzą kilkadziesiąt dzieł w Polsce, kilkanaście we Włoszech i pojedyncze domy w 12 innych krajach świata. Ze zgromadzeniem zaprzyjaźniony był święty Jan Paweł II, który jako biskup krakowski spędzał nieliczne wolne chwile w gościnnym domu sióstr na Jaszczurówce w Zakopanem. W bardzo prostym pokoju, nie było tam nawet umywalki. Także będąc w Warszawie, nocował często w domu zgromadzenia na Wiślnej. Tam spędził swoją ostatnią noc przed wylotem do Rzymu na konklawę w październiku 78 roku. Wielokrotnie tam nocował i przebywał i spędzał wiele godzin na nocnej modlitwie, leżąc krzyżem i powierzając Jezusowi wszystkie sprawy Kościoła, które między innymi podejmował i rozstrzygał w ramach spotkań Konferencji Episkopatu Polski, gdy zbierali się w Warszawie. Jako papież odwiedzał domy Urszulanek w Rzymie, w Zakopanem i w Warszawie. My także jesteśmy wdzięczni Tobie, Wszechmogący Boże, za to dzieło powołania świętej Urszuli Leduchowskiej, za jej miłość i wrażliwość wobec dzieci i młodzieży. Wypraszaj nam teraz tą miłość i gorliwość wobec serca Jezusa, tak kochającego i konającego zarazem. Wyjednaj nam miłość i odpowiedzialność wobec zadań, które Chrystus nam ukazuje, abyśmy z naszymi talentami i z Jego pomocą podejmowali i rozwijali, stając się przez to dojrzałymi i dorosłymi i odpowiedzialnymi, ale współpracującymi z Tobą, zawsze ostatecznie zwycięskimi pomimo trudności. Wypraszaj nam tą szczególną łaskę miłości, modlitwy i kontemplacji, abyśmy w modlitwie łączyli się z Chrystusem i aby On udzielał nam ze swojego serca, a nasze serce należało całkowicie do Niego. O to prosimy przez Matkę Najświętszą, prosimy przez świętą Urszulę Leduchowską i prosimy przez wszystkich naszych patronów i świętych.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
O mój Jezu, przebacz nam nasze grzechy, zachowaj nas od ognia piekielnego, zaprowadź wszystkie dusze do nieba i dopomóż szczególnie tym, którzy najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia. O Maryjo bez grzechu poczęta, módl się za nami, którzy się do Ciebie uciekamy, i za wszystkimi, którzy się do Ciebie nie uciekają, a zwłaszcza za nieprzyjaciółmi Kościoła Świętego i poleconymi Tobie. Módlmy się. Boże, Ty w Najświętszym Sakramencie zostawiłeś nam pamiątkę swej męki. Daj nam taką czcią otaczać święte tajemnice ciała i krwi Twojej, abyśmy stale doświadczali owoców Twego odkupienia, który żyjesz i królujesz na wieki wieków.